Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc październik dla urodzonych w znaku Lwa. Energia października dla Was. Trójka kielichów. Związki, miłość, partnerstwo, słońce i karta zawodowo-finansowa, diabeł. Powiem tak, ten miesiąc wcale nie będzie taki zły. Bo tak. Znaczy, zły, nie zły. Nigdy nie ma tak, że jest miesiąc idealny. Ale tak, trójka kielichów w energii ogólnej jest, to są zabawy, to są spotkania ze znajomymi. Ja wiem, że to październik to nie jest miesiąc imprez, grilli i tak dalej, ale czemu nie? Można się spotkać, można pogadać, można na jakichś tam domówkach czy jakiejś restauracji. W każdym razie tu jest też świętowanie w większym gronie, czyli coś będziecie świętować. Może ktoś będzie miał urodziny, może ktoś będzie miał imieniny, może ktoś będzie miał jakąś rocznicę. Też jest to, że tak powiem, to jest świętowanie i wśród spraw zawodowych, czyli znaczy osób związanych z pracą, tak jakby sukcesu osiągniętego wspólnie, ale też i świętowanie w gronie rodziny, przyjaciół, znajomych, zupełnie niezwiązanych z pracą. Karta, która mówi o zakładaniu masek, o to, że nie zawsze będziecie pokazywać swoje emocje, pokazywać, co czujecie, pokazywać, co sądzicie na dany temat, czyli trochę się poukrywacie pod, jakby to powiedzieć, przysłoną masek, przysłoną innych słów, innych min, innych wyrazu twarzy. Taki poker face może być. Radosny czas, fajny czas. Uważajcie też na to, żeby ktoś trzeci nie wszedł do waszej relacji. Znaczy, ta trzecia osoba może mieć wpływ na waszą relację. To niekoniecznie musi być ktoś, kto wejdzie jako do trójkąta związkowego, jeżeli jesteście w związku. Ale może być tak, że to może być, nie wiem, przyjaciółka, przyjaciółka, przyjaciel, kolega, koleżanka, które będą starali się mieć w jakiś sposób wpływ na was, czy na waszą relację jakimiś dobrymi radami i jakimiś takimi podpowiedziami, które wcale nie będą dobre, bo ta osoba może chcieć mieć własny zysk, jeśli chodzi o tą waszą relację. Nie dopuśćcie, po prostu bądźcie asertywni, stawiajcie granice, powiedzieć, że nie, absolutnie nie życzycie sobie, aby dziękuję za radę, ale tak, nie chcę. Zachowaj ją dla siebie. Karta Słońca Tak jak tu można powiedzieć, że jest fascynacja, znaczy świętowanie w większym gronie, wśród przyjaciół, wśród znajomych, radość, natomiast dla Was słońce troszeczkę przynosi ochłodzenie. Słońce troszeczkę oddala, mimo wszystko. Możecie nie mieć po prostu czasu dla siebie. Wzajemnie, ponieważ no, w sprawach zawodowych, drogi lwie, jest diabeł. Czyli nadmiar obowiązków może wpływać na właśnie Waszą relację, na to, że jakoś tak troszeczkę się będziecie mijać. Będziecie ze sobą, ale może mniej czasu będziecie ze sobą spędzać. Nie, tu nie ma absolutnie żadnej zdrady, absolutnie nic. Natomiast powiem tak, dla związków Słońce jest dzieckiem. I zresztą Słońce jest waszą kartą, waszą planetą, waszą gwiazdą, która jest, drogi lwie, przewodnia i ma bardzo duży wpływ na Was. Tu bardzo często na karcie Słońca są dzieci i albo jedno, albo dwoje. Także tutaj też dla Was, drogie lwy, może się zdarzyć na przykład poczęcie, więc albo zajęcie się dziećmi i dlatego i skupienie się na nich, nie mając czasu dla siebie wzajemnie. Znaczy cześć, cześć, buzi, buzi, oczywiście jak najbardziej, ale jakby to powiedzieć, nie będzie takiej nie będziecie mieli czasu na taką wzmacnianie tej relacji, na takie bycie tylko dla siebie, o tak powiem. Natomiast, no, tak jak już wspomniałam, karta diabła, która ma obsesję, która ma jakąś przywiązanie do jakiejś idei, wy się na coś uprzecie, wy do tego będziecie dążyć i po trupach do celu, to znaczy nawet nie po trupach, bo to jest nie trupy, tylko wy będziecie tak uparci, o tak powiem, to nawet nie, bo to jest na złość babci odmrożę sobie uszy. Tu będziecie tak uparci, nawet wiedząc i zdając sobie w pełni sprawę, że popełniacie błąd, że to nie jest, że nie macie racji, wy będziecie dalej brnąć w tą rację i że wy, tak, takie uparcie. Nadmiar obowiązków, które na was spadną, ale to też będą, no, na ten nadmiar wy sobie sami weźmiecie na głowę. Tu nie ma przeciążenia, tylko w karcie diabła jest, tak jak powiedziałam, nadmiar. A ponieważ jest to karta na pracę, więc za dużo Wam narzucą, wy sobie dacie radę, ale nie, tu nie ma przytłoczenia. Przytłoczenie jest w dziesiątce buław, ale tu jest po prostu może być tak, że będziecie siedzieć po godzinach. Ta praca nie sprawi Wam trudności czy przykrości, tylko po prostu Wy się w nią zafiksujecie, tylko na przykład po to, żeby udowodnić wszystkim, że ten wasz upór, to na co żeście się uparli, że mieliście rację, chociaż nie będziecie mieli racji. No ale dobra.
Uważajcie na sprawę, jakby to powiedzieć, żeby było wszystko uczciwie, bo tu karta też niesie takiej trochę nieuczciwości, i do której mogą Was namawiać. I tutaj też uważajcie na to, bo jeżeli pójdziecie na taki układ, może być tak, że rzeczywiście nic się nie wyda, wszystko będzie ok, ale może być tak, że za miesiąc, dwa, trzy coś się stanie i wyda się i będzie na Was. Więc tu uważajcie na wszelakiego rodzaju takie propozycje, które nie będą zgodnie z Waszymi. I o właśnie, jeżeli uprzecie się na coś i będziecie mieli obsesję na tym, żeby robić coś prawidłowo, dobrze, zgodnie z prawem, to okej. Natomiast jeżeli się uprzecie tylko dlatego, żeby właśnie udowodnić, chociaż nie będziecie mieli racji, to nie jest, to jest złe. Jeżeli będziecie się trzymać swoich zasad takich dobrych, prawych, prawidłowych, to jest okej. Natomiast jeżeli ulegniecie, wasza decyzja tylko, że to się może dla Was później skończyć nieciekawie. Stąd te maski, które możecie przywdziewać, no takie niby dobry, ale emocjonalnie wcale nie za mocny ten miesiąc. Wszystkiego dobrego.